Mikołaj Gwoździowski, dzień dobry. W ubiegłym tygodniu dowiedzieliśmy się, jak wygląda sytuacja związana z bezpieczeństwem naszego regionu oczami policji. Dziś natomiast ten stan oceni brygadier Daniel Myszka, komendant Państwowej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie komendancie, no to jak to jest z tym naszym bezpieczeństwem? Jak pan ocenia to bezpieczeństwo z perspektywy pańskiej pracy?
Więc odnosząc się do poziomu bezpieczeństwa na terenie miasta i powiatu tarnobrzeskiego, nie sposób nie odnieść się do statystyki, która nam towarzyszy. I tak, jeżeli chodzi o ogólną statystykę, jednostki ochrony przeciwpożarowej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku interweniowały na terenie miasta i powiatu tarnobrzeskiego łącznie w tysiącu stu sześćdziesięciu jeden zdarzeniach. W dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach były to interwencje związane z gaszeniem pożarów, osiemset dotyczyło likwidacji miejscowych zagrożeń, a w sześćdziesięciu dwóch przypadkach odnotowaliśmy alarmy fałszywe. I oznacza to, że statystycznie w ciągu jednego dnia zastępy jednostki Straży Pożarnych interweniowały średnio trzy razy. I w ogólnej liczbie pożary stanowiły dwadzieścia sześć procent wszystkich zdarzeń, miejscowe zagrożenia sześćdziesiąt dziewięć procent, a alarmy fałszywe pięć procent. I porównując rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdzie zdarzeń było dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, do roku ubiegłego, należy stwierdzić, że nastąpił wzrost pożarów o sześćdziesiąt jeden zdarzeń, miejscowych zagrożeń o dziewięćdziesiąt i jest więcej alarmów fałszywych o jedenaście i łącznie nam to daje sto sześćdziesiąt dwa zdarzenia więcej. I zdarzenia w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dotyczyły między innymi pożarów traw, pożarów lasów, zdarzeń związanych z usuwaniem skutków burz, wiatrołomów. Te skutki burz były w dużej mierze, takie duże likwidacje były na terenie gminy Grębów. Między innymi również działaliśmy podczas kolizji drogowych, wypadków drogowych i w dużej mierze mieliśmy dużo zdarzeń odnośnie usuwania gniazd owadów błonkoskrzydłych. I zauważalny też jest wzrost na terenie miasta Tarnobrzega, ale i, i okolicznych miejscowości yy, izolowanych zdarzeń medycznych, gdzie yy, jeżeli nie ma dostępnej karetki pogotowia, nie jest w tym czasie jakieś zdarzenie medyczne, to również zastępy Straży Pożarnej są dysponowane do tego rodzaju zdarzeń. Yy, Również zwiększona ilość yy, zdarzeń związanych z otwarciem mieszkania, pomoc innym służbom, takim jak policja. Yy, I no, takie zdarzenia w, w roku ubiegłym dominowały. I za te wszystkie działania również chciałem z tego miejsca złożyć serdeczne podziękowania nie tylko funkcjonariuszom Państwowej Straży Pożarnej, ale i druhom Ochotniczych Straży Pożarnych, którzy Praktycznie w każdych tych działaniach nas wspierają na co dzień i realizują te zadania, które na nich nakładamy, do których są dysponowani przez dyżurnych operacyjnych. Tutaj takim istotnym elementem, który chciałbym również dodać, to i zauważyć, że na dzień dzisiejszy odnotowaliśmy już dwieście dziewięćdziesiąt siedem zdarzeń, z czego sto dziewięćdziesiąt trzy to pożary i jest to wzrost w stosunku do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o sto pięćdziesiąt pożarów, w których w dwa tysiące dwudziestym czwartym w tym czasie było zaledwie czterdzieści cztery. Jest to związane między innymi z warunkami atmosferycznymi, z taką nieśnieżną zimą, z suchym początkiem wiosny i tutaj jakby tych zdarzeń związanych z wypalaniem nieużytkowanych powierzchni rolniczych, jak i pożarów lasów odnotowujemy w ostatnim okresie bardzo dużo.
No właśnie, powiat tarnobrzeski znalazł się na niechlubnej liście dziesięciu powiatów z całej Polski, w których wystąpiła największa ilość pożarów. E, widzimy ten wzrost. E, dlaczego pomimo tylu apelów strażaków ludzie wciąż to robią?
To jest dobre pytanie ogólnie. Prowadząc kampanie społeczne, staramy się tutaj przed rozpoczęciem sezonu tego niechlubnego wypalania traw informować lokalną społeczność, z czym się to wiąże, że nie jest to w zasadzie potrzebne i, i tylko powoduje szkody zarówno w uprawach, jak i dla środowiska. I tutaj nie ma dobrej odpowiedzi na to pytanie. Pomimo tych akcji prewencyjnych z roku na rok sytuacja się powtarza i, i te działania występują w mniejszej lub większej skali w zależności od warunków atmosferycznych i w tym momencie, gdzie jest duża susza spowodowana e, taką lekką zimą, brak, brakiem opadów, no to tych zdarzeń jest zdecydowanie dużo.
Mhm. No jeśli chodzi o ilość zdarzeń, dotarłem do tych statystyk. Jeśli chodzi o miasto Tarnobrzeg, były to czterysta dwadzieścia dziewięć zdarzenia, ale jeśli chodzi już o powiat, no to e, tych zdarzeń było dużo więcej. Skąd ta różnica?
Znaczy tutaj jest znaczącym elementem ukształtowanie miasta i powiatu, aglomeracja miejska, tak jak tutaj miasto Tarnobrzeg, to tych zdarzeń jest, są innego typu zdarzenia niż porównując to do miejscowości ościennych, do, do gmin. Więc tutaj na terenie miasta Tarnobrzega w zdecydowanej większości spotykamy się z działaniami w, w obszarze miejscowych zagrożeń. Pożarów jest niewiele, głównie to są śmietniki, ewentualne działania związane z miejscowymi zagrożeniami jest ich coraz więcej, są to izolowane zdarzenia medyczne, gdzie tutaj wspieramy Polskie Ratownictwo Medyczne.
Jeżeli nie są dostępne karetki pogotowia, to nasze zastępy są dysponowane do, do działań medycznych na terenie miasta. Coraz więcej odnotowujemy zdarzeń związanych z pomocą <clears throat> policji i otwarciu drzwi do mieszkań. No i w gruncie rzeczy coraz mniej, ale również spotykamy się ze zdarzeniami dotyczącymi tlenku węgla i tutaj te akurat akcje profilaktyczne w dużej mierze widzimy, że spełniają swoją rolę i coraz więcej jest tych zdarzeń związanych z, z, z włączeniem się czujek tlenku węgla, a nie w zasadzie działań związanych z podjęciem działań czy to medycznych, czy, czy wykrywczych tego gazu.
Mhm. Jeśli chodzi o gaszenie pożarów tych y, płonących traw, no to przypuszczam, że najczęściej do takich akcji dysponowani są strażacy z ochotniczych straży pożarnych. Tak jak wygląda współpraca pomiędzy Państwową Strażą Pożarną a O S P?
To znaczy dysponowanie to jest taki odrębny temat. Dysponowani są zarówno strażacy państwowej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej. W razie, przypad- w razie tutaj konieczności również możemy się wspomóc Wojskową Strażą Pożarną w Nowej Dębie. Ale jeżeli chodzi o ochotnicze straże pożarne, no to tutaj jest to nieodzowny element ochrony przeciwpożarowej na terenie miasta i powiatu tarnobrzeskiego. Na chwilę, na chwilę obecną na terenie miasta i powiatu funkcjonuje czterdzieści cztery jednostki ochotniczych straży pożarnych, z czego dwadzieścia dwie włączone do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. I tutaj nasi dyżurni starają się dysponować te zastępy zarówno O S P i P S P w zależności od lokalizacji tego miejsca zdarzenia i w gruncie rzeczy zawsze staramy się dysponować jednostkę, w której to zagrożenie powstało. No i w zależności od tego po dojeździe pierwszych zastępów na miejsce kierujący działaniem ratowniczym określa skalę tego zdarzenia i czy potrzebuje większej siły i środki. I tutaj zazwyczaj się, przy, przynajmniej przy tych trawach zdarza, że może się zdarzyć, że te miejscowe jednostki ten temat załatwią przed przyjazdem nawet Państwowej Straży Pożarnej.
Mhm. Dobrze, że pan o tym powiedział, bo mm, zobaczyłem zestawienie wyjazdów jednostek O S P w ubiegłym roku z terenu miasta, jak i samego powiatu tarnobrzeskiego. No i są jednostki, które no ani razu nie wyjeżdżały, czy to do pożarów, czy do tych y, miejscowych zagrożeń. Na przykład w Dymitrowie Dużym, Małym, ale też w Tarnobrzegu, na osiedlu Sielec, Dzików, Zakrzów. Czy to wynika właśnie z tego, że y, bliżej były inne jednostki?
No, te jednostki, o których Pan wspomniał, to są jednostki, które nie są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym.
Mhm.
One, one działają, funkcjonują, mają sprzęt, w razie takiego zdarzenia mogłyby dysponować i myślę, że w innych latach zdarzało się, że były dysponowane. No, czy jestem przekonany, że były dysponowane.
Ale akurat najwyraźniej w ubiegłym roku takich potrzeb nie było, bądź też się zdarzyło, że dana jednostka nie mogła wyjechać, bo też takie sytuacje się zdarzają.
Mhm. No to jeśli chodzi jeszcze o tą współpracę. Pod koniec ubiegłego roku decyzją wojewody podkarpackiego pani Teresy Kubas-Hul odbyły się duże ćwiczenia przeciwpowodziowe służb ratowniczych pod kryptonimem Przybyłów dwa tysiące dwadzieścia cztery. No zostały one też przeprowadzone pod kątem, czy też mając na uwadze wrześniowe powodzie w zachodnio-południowej Polsce. No i jak pan ocenia te ćwiczenia?
No było to dla nas wyzwanie, bo, bo jako tutaj główny podmiot ratowniczy yy, uczestniczyliśmy w tych ćwiczeniach. Sądząc po opiniach zarówno yy, przedstawicieli pani wojewody, yy, osobiście pani wojewody, yy, Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego, jak i starosty tarnobrzeskiego, to jesteśmy tutaj chwaleni pod kątem realizacji tych założeń, pod kątem przeprowadzenia tych ćwiczeń. Z, w związku z tym no, ciężko tutaj mi się odnosić jako podmiotowi, który bezpośrednio realizował te zadania, ale wydaje mi się, że doświadczeni tutaj powodziami, które nas nawiedzały w latach poprzednich, dużą powodzią w dwa tysiące dziesiątym roku, podtopieniami w dwa tysiące dziewiętnastym roku, no jesteśmy przygotowani na takie działania, możemy je spokojnie podejmować.
Mhm.
Ludzie są przeszkoleni w tym zakresie i myślę, że to miało istotny wpływ na to, jak te ćwiczenia będą przebiegać i stąd myślę, że na tyle sprawnie były zorganizowane, że, że stąd ta wysoka ocena.
A czy nasze zabezpieczenia powodzi- przeciwpowodziowe nas zabezpieczają?
Tak, no myślę, że tutaj od powodzi dwa tysiące dziesiątego roku, gdzie były tutaj przerwy w infrastrukturze, mówię tutaj o wałach, no to tutaj duże prace zostały poczynione w tym zakresie.
Mhm.
Wały zostały wyremontowane i już nie mówię o samym sprzęcie, który został pozyskany zarówno przez jednostki Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczych Straży Pożarnych. I myślę, że jesteśmy przygotowani i pod kątem infrastruktury, i mądrzejsi o tą wiedzę, podpierając się doświadczeniem.
Mhm. To jeszcze w temacie kryzysów, czy też przygotowania, aby zwalczać te kryzysy. Niebawem nad Jeziorem Tarnobrzeskim ma ruszyć budowa Podkarpackiego Centrum Ratownictwa. No i jak pan ocenia potrzebę powstania tego centrum?
No myślę, że to jest inwestycja długo wyczekiwana. Gdzieś tam w przestrzeni publicznej przez ostatnie lata mówiło się o tym bezpieczeństwie nad Jeziorem Tarnobrzeskim. W, jak wiemy, w chwili obecnej nad jeziorem wypoczywa bardzo duża liczba osób.
Jest to jezioro na ten moment bardzo bezpieczne, co widzimy po statystykach.
Mhm.
A odnosząc się do budowy Centrum Ratownictwa i Koordynacji, no to myślę, że to jest istotny element, który wpłynie na poprawę bezpieczeństwa nie tylko na obszarze Jeziora Tarnobrzeskiego, ale i miasta i powiatu. Docelowo będzie tam stacjonowała grupa wodno-nurkowa Tarnobrzeg. W chwili obecnej pełnimy dyżury na terenie całego województwa w systemie trzyzmianowym, więc to, to zabezpieczenie jest ciągłe. Możemy być dysponowani do działań tutaj poszukiwawczych, ratowniczych w, pewnym, w pełnym aspekcie. Dodatkowo pojawi się możliwość przeprowadzenia szkoleń, kursów, ćwiczeń zarówno z ratownictwa podstawowego wodnego, jak i tej właśnie specjalistycznej działki pod kątem grupy wodno-nurkowej. No i myślę, że ten obiekt no, był wskazany i, i przyniesie dużo korzyści.
I usprawni też waszą pracę?
Myślę, że w znaczącym stopniu tak. Tak jak już wspomniałem, do tej pory zgrupowania grupy wodno-nurkowej odbywały się w Polańczyku i tam było to zabezpieczenie w ciągu sezonu letniego i zimowego pełnione. Na ten moment już od zeszłego roku to zabezpieczenie realizowaliśmy nad Jeziorem Tarnobrzeskim i myślę, że to poprawi i w znaczący sposób wpłynie na poprawę bezpieczeństwa.
No to jak już przy jeziorze, odbyły się dwa spotkania Komisji Jeziorowej, która ma wypracowywać i wprowadzać koncepcje różnych środowisk wpływające na poprawę funkcjonalności tego akwenu. A jakie propozycje ma Straż Pożarna w tym względzie?
No, my, ta, my uczestniczyliśmy oczywiście w pracach tej komisji. Na ten moment no to skupiamy się właśnie na budowie Podkarpackiego Centrum Ratownictwa i Koordynacji.
Mhm.
Uwagi, no to tutaj same wyjdą w trakcie, bo tutaj służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo nad jeziorem to w swoich działkach się wypowiadają. Aczkolwiek no myślę, że tutaj dużym tematem, który był tematem ostatnich spotkań tej komisji, no to było udrożnienie ruchu, wprowadzenie ruchu dwukierunkowego. No to jak już wiemy, pewne koncepcje są wypracowane. Jeżeli chodzi o, o Państwową Straż Pożarną, my w tym zakresie no, nie wnosiliśmy uwag, ewentualnie po powstaniu już obiektu Podkarpackiego Centrum, no to po prostu ze względu na lokalizację, no to będziemy chcieli, żeby odcinek, przynajmniej ten przy, przy tym centrum, umożliwiał swobodny wjazd i wyjazd naszych zastępów, więc albo ruch dwukierunkowy na tym obszarze, albo po prostu zakaz, ale nie dotyczy służb Państwowej Straży Pożarnej.
Mhm. Mhm. No a jak ogólnie pan ocenia pracę swojej komendy? Co trzeba zmieniać? Nad czym popracować?
No, ja oceniam bardzo dobrze. Jak wiemy, Całość komendy to tworzą ludzie i ja jestem bardzo zadowolony ze swojej, ze swoich pracowników. Wkładają dużo serca w to, co robią. Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o komendy na terenie całego województwa, to plasujemy się w czołówce. No ale nie byłoby to możliwe i tutaj chylę czoła przed moimi pracownikami, bo tych zadań jest coraz więcej, coraz więcej nakładanych jest obowiązków zarówno ustawowych, jak i dodatkowych i, i te zadania często na już musimy realizować i wywiązujemy się z nich bardzo dobrze, co jest oceniane pozytywnie przez naszych przełożonych. Więc i to są różne stanowiska, to jest nie tylko wyjazdy do działań ratowniczo-gaśniczych, to jest w dużej mierze praca biurowa, prowadzenie czynności kontrolno-rozpoznawczych, odbiorów budynków, więc ten zakres i, i aspekt Państwowej Straży Pożarnej jest bardzo szeroki i nie obejmuje tylko i wyłącznie wyjazdów do działań.
No i bardzo dobrze to słyszeć, no bo jak widać wasza praca jest no, nieoceniona i bardzo ważna. Wszystkiego dobrego i dziękuję bardzo za rozmowę, panie komendancie.
Dziękuję.
Dziękuję również Państwu i zapraszam na kolejne wydanie programu Pytamy Wprost, jak zwykle za tydzień o tej samej porze.